Bym chciała, żeby na Dudziarskiej był wielki basen przedzielony na dwie y, grupy, starszą i młodszą. Y, żeby był duży sklep na polanie. Wyż, y, znaczy, y, większe lokale i milsza okolica, żeby w tej okolicy nie było żadnych torów. Bym chciała, żeby tu y, nie było spalarni os w lato, ani działek y, na, w okolicy.
Dzień dobry, nazywam się Hubert i chciałbym tutaj zlikwidować spalarnię śmieci, przez którą tutaj jest niesa- niesamowicie okropny zapach. Także chciałbym zlikwidować te torowiska, między innymi ogółem te pociągi, przez które w nocy się nie da spać. A chciałbym, aby tu był sklep y, typu supermarket lub Carrefour, większy sklep. Y, Chciałbym także, aby ludzie zmienili zdanie o tym osiedlu, aby na tym osiedlu powstały większe, y, jeszcze więcej budynków, większe budynki i aby, y, aby ludzie nie myśleli tak o nas. Dziękuję.
Żeby dzieci nie krzyczały, żeby spalarni nie śmierdziało i żeby nie było torów. Chcę, żeby było duży basen i żeby był sklep spożywczy. Dziękuję.
Dzień dobry, mam na imię Monika. I aby zmienić coś na tym osiedlu, postawiłabym mały sklep spożywczo-przemysłowy, zlikwidowałabym spalarnię śmieci, która strasznie niszczy środowisko, w którym żyjemy, i yy, zbudowałabym boisko i większy plac zabaw. Dziękuję.
Chciałam, żeby na Dudziarskiej się zmieniło, żeby nie było y, śmieci, żeby ludzie mieli o nas dobre zdanie, żeby y, był duży basen.
Chciałam zmienić różne rzeczy na y, osiedlu Dudziarska. Na przykład postawić tu y, na pustym terenie y, średniej wielkości y, market, y, żeby y, wyburzyli tutaj y, tą za torami y, spalarnię.
Chciałabym, żeby na Dudziarskiej był wielki basen, żeby był supermarket i żeby nie było śmieci i każdy miał tutaj dla siebie miejsce i żeby nam dorobili balkony. Dziękuję.
Chcę, żeby na Dudziarskiej e, zlikwidowali spalarnię, żeby były domy jednorodzinne. E, chciałabym, żeby było wiele zwierząt i chciałabym, żeby było mniej śmieci. Dziękuję.
Dzień dobry, mam na imię Weronika. Na Dudziarskiej chciałabym zmienić, żeby na różnych polach nie istniały śmieci, żeby niektóry, niektórzy nie wyrzucali zbitych z bute, bu, butelek na trawę. <clears throat> Żeby zrobiono lepszą drogę i chciałabym, żeby na Dudziarskiej powstało, żeby zrobiono lepszą drogę i jakiś pas dla pieszych, żeby nigdy nie było torowiska, żeby istniał jakiś market, że, żeby chociaż był y, duży basen, żeby, y, żeby dodali nam balkony i żeby były większe lokale. Dziękuję, do widzenia.